Witajcie. Dziś przyjrzymy się temu, jak bliskość przyjaciół zmienia nasze mózgi. Najświeższe badania z zakresu neurobiologii ujawniają, że bliscy przyjaciele mogą wywołać silniejsze reakcje w określonych obszarach mózgu, takich jak kora przyśrodkowa czołowa, w porównaniu do obcych do reakcji naszego organizmu na ludzi nie będących z nami w bliskich relacjach. Uczestnicy pewnego badania wykazali zwiększoną aktywność mózgu, gdy pytano ich o bliskich przyjaciół, w przeciwieństwie do reakcji na pytania o obcych, którzy mieli podobne zainteresowania do badanych. Eksperyment ten miał na celu pokazanie, że emocjonalna bliskość odgrywa większą rolę niż wspólne przekonania, jeśli mówimy o kontekście oceniania innych ludzi, zwłaszcza w zadaniach wymagających zaangażowania kory przyśrodkowej czołowej. Niedawne badanie opublikowane w anglojęzycznym magazynie Neuronauka mówi, że mózgi ludzi wykazują doskonałą wręcz reaktywność wobec przyjaciół, a nie obcych, nawet gdy obcy ci wykazują do nich więcej podobieństw. Badacze koncentrowali się w swoich eksperymentach na obszarze mózgu odpowiedzialnym za przetwarzanie sygnałów społecznych i na podstawie swoich badań sugerują, że więzy społeczne mają większe znaczenie niż wspólne zainteresowania. Przeprowadzone przez studentkę Fenę Krienen i Randy'ego Bucknera, magistra psychologii z Uniwersytetu Harvarda, badanie miało za zadanie określić, jak kora przyśrodkowo-czołowa i powiązane z nią obszary mózgu oceniają znaczenie jednostki w kontekstach społecznych. Wcześniejsze badania podkreślały rolę zrozumienia przekonań innych w kształtowaniu interakcji społecznych. Tutaj Krienen i jej zespół starali się określić, czy te obszary mózgu wykazują silniejsze reakcje na znajomych, czy osoby, z którymi dzielimy wspólne zainteresowania i pasje. Krienen wyjaśniła to w ten sposób. Istnieją powody psychologiczne i ewolucyjne, które wspierają pogląd, że elementy społeczne, takie jak podobieństwo i bliskość, mogą być traktowane w naszych mózgach w sposób szczególny, na przykład przy odróżnianiu tak zwanych współplemieńców i ludzi z zewnątrz oraz krewnych i ludzi niespokrewnionych ze sobą. Jednak w przeciwieństwie do wcześniejszych założeń, te wyniki wskazują, że społeczna bliskość przeważa nad podobieństwem społecznym.
Na początku badacze zeskanowali aktywność mózgu 32 osób, podczas gdy te oceniały, jak dobrze określone listy przymiotników odzwierciedlają ich osobowość. Ten proces pomógł zlokalizować obszary mózgu reagujące na osobiście istotne informacje. W kolejnych eksperymentach 66 uczestników dzieliło się szczegółami osobowości dotyczącymi siebie i dwójki swoich przyjaciół. Jednego, z którym wierzyli, że mają podobne preferencje, oraz drugiego postrzeganego jako tego o odmiennych poglądach. Badacze stworzyli fikcyjne historie dla podobnych i różnych sobie obcych na podstawie cech osobowości każdego uczestnika. Następnie podczas skanowania mózgu uczestnicy brali udział w swoistej grze, gdzie musieli przewidzieć, jak inna osoba odpowie na konkretne pytania, na przykład wybierając miejsce przy przejściu czy przy oknie podczas lotu samolotem. Podczas tych badań badacze zauważyli zwiększoną aktywność w korze przyśrodkowej czołowej, gdy osoby odpowiadały na pytania dotyczące ich przyjaciół. Warto zauważyć, że obecność lub brak wspólnych zainteresowań nie miała w ogóle wpływu na reakcję mózgu. Krienen podsumowała to następująco. Na podstawie wszystkich eksperymentów wyraźnym stało się, że bliskość, a nie podobieństwo odegrały istotną rolę w aktywacji obszarów korowych przyśrodkowych i innych powiązanych z nimi obszarów mózgu. Te wyniki jednoznacznie mówią, że społeczna bliskość ma pierwszeństwo przed wspólnymi przekonaniami przy formułowaniu osądów o innych. Czyli, kochani, rezultaty badań mówią nam, że społeczna bliskość jest w sposób wręcz nieprzeceniony istotniejsza niż podobieństwo poglądów. Jest wręcz kluczowa przy formułowaniu osądów, a samo badanie, czy badania, bo było ich więcej, wnoszą cenny wkład w dziedzinę neurobiologii społecznej. Króciutko, mam nadzieję, że sensownie i treściwie rzuciło to troszeczkę światła i przybliżyło nam rozumienie naszej istoty, tego, kim jesteśmy na poziomie społecznym, neuronalnym. Odrobinkę też. Dziękuję Wam serdecznie za wspólny czas. Dziękuję za łapki w górze, za subskrypcję i zapraszam Was na kolejny podcast niebawem.